Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu Co nowego w Home Assistancie, a w nim zajmiemy się wersją 109. Zapraszam. Tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj omówimy wersję 109. W niej widać to dążenie do ustabilizowania całego systemu, do wydania tej wersji 1.0. Niemniej jednak mamy trochę zmian po froncie, mamy trochę zmian po backendzie, mamy trochę problemów, ale tradycyjnie zacznijmy od tego, co najłatwiej pokazać, więc zapraszam do interfejsu Home Assistanta. No więc jesteśmy przed wszystkim dobrze znanym interfejsem Home Assistanta. No i co się zmieniło w wersji 109? Pierwsza zmiana to nowa karta pogody. Jest ona trochę bardziej kolorowa, ma trochę inne ikony, ale też są to zmiany kosmetyczne, nie jakieś rewolucyjne, więc nie spodziewajmy się tutaj nie wiadomo czego. Bardzo ciekawą według mnie zmianą zdecydowanie na plus jest nowy ekran integracji. Jeżeli teraz w niego wejdziemy, widzimy, że wygląda on tak. Integrację dodajemy w tradycyjny sposób, ale widać, że wygląda to wszystko o wiele lepiej. Co więcej, mamy odniesienia do urządzeń wszystkich w łatwy sposób, wszystko od razu widzimy na pierwszy rzut oka. Jest to zmiana znowu kosmetyczna, ona jak gdyby nie wpłynęła na funkcjonowanie samego systemu, ale na pewno jest to na plus. Kolejną wartą odnotowania zmianą, bardzo pożyteczną według mnie, jest możliwość przeszukiwania kart w momencie, gdy konfigurujemy interfejs. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj, pojawił się search. Co prawda dalej trzeba chwilę zaczekać, aż załadują się wszystkie karty, ale nie ma już tego przewijania, można sobie łatwo pewne rzeczy odnaleźć. Kolejną wartą odnotowania zmianą naprawdę na plus jest możliwość podejrzenia dodatkowych informacji na urządzeniach MQTT. Jeżeli sobie wejdziemy w dane urządzenie, które wykorzystuje protokół MQTT, mamy taki przycisk MQTT Info. Jeżeli sobie wejdziemy, widzimy tu naprawdę całkiem ciekawe rzeczy. Między innymi wykryty Temat, zasubskrybowane przez to urządzenie tematy, więc jak widać można tutaj ostatnie 10 ostatnich otrzymanych wiadomości. Można z tego naprawdę wyciągnąć kilka ciekawych informacji, które możemy później po pierwsze wykorzystać przy naszych automatyzacjach, możemy zweryfikować działanie samego urządzenia, więc jest to naprawdę bardzo przydatna funkcjonalność, której według mnie do tej pory brakowało i trzeba było sobie na wiele różnych sposobów radzić. No i to, co warto jeszcze pokazać od strony interfejsu, to nowe integracje. Znaczy nowe jak nowe. Są to integracje, które obowiązywały i działały do tej pory, natomiast zostały teraz przeniesione do tego menu integracji. Łatwo tutaj teraz znajdziemy integrację z telewizorami Bravia firmy Sony. Jeżeli mamy Synology, to również tutaj jest. Mamy integrację do Roomby, do Panasonica, więc naprawdę kilka jeszcze innych tutaj doszło. O tym troszeczkę powiem w podsumowaniu, dlatego że z tymi nowymi funkcjonalnościami wiąże się kilka problemów po aktualizacji Home Assistanta. Ale tak jak powiedziałem, o tym wszystkim powiem przy podsumowaniu. Tak naprawdę na ten moment, jeżeli idzie o interfejs, to wszystko. Jak widzicie, nie ma tutaj znowu rewolucyjnych zmian, nie ma wielkich zmian, jest raczej tendencja do wygładzania, dopracowania tego, co już działa. Zapraszam w takim razie do podsumowania. No więc jak widzieliście, przy interfejsie tych zmian nie ma jakoś wiele, one nie są rewolucyjne. To wszystko dąży do ustabilizowania systemu, wygładzenia i przygotowania tej wersji 1.0 oficjalnej, pierwszej wersji Home Assistanta. Powiedziałem też, że z tą wersją 109 są pewne kłopoty. Wynikają one głównie z tych przenosin części integracji do interfejsu Home Assistanta. Mówię tutaj na przykład o Synology, telewizorach Sony Bravia, Panasonic Viera czy tam o Roombie. Te wszystkie integracje, które zostały do tej pory działały, a zostały przeniesione do interfejsu, na 90% wygenerują Wam problemy. Mi na przykład Synology, ponieważ jest zmieniona nazwa integracji, to w ogóle ta konfiguracja, która jest w plikach, po prostu przestaje działać. Ona się nadaje tylko i wyłącznie do wykasowania, trzeba dodać nową integrację już z interfejsu Home Assistanta.
Więc od razu mówię, przejście na tą wersję nie jest bezproblemowe. Trzeba zarezerwować sobie czas, że po wykonaniu update'u, jeżeli posiadamy któreś z tych integracji, które zostały przeniesione do interfejsu, pewnie będziemy musieli je przekonfigurować. One mogą zmienić swoje nazwy, encje mogą się inaczej nazywać, więc to może wygenerować jak gdyby falę kolejnych zmian, na przykład w automatyzacjach. Uczulam na to, warto o tym wiedzieć i warto mieć zarezerwowany czas na tą aktualizację. Wcześniejsze można było praktycznie wypuścić aktualizację, zapomnieć, a w miarę wszystko działało. Teraz może być trochę więcej problemów, dlatego że te integracje przeniesione są dosyć popularnymi integracjami. Mamy również inne funkcjonalności. Jest na przykład wymieniony moduł do tłumaczeń. W tej chwili ładuje się w interfejsie tylko to tłumaczenie, które jest używane. Wcześniej było tak, że jeżeli używaliśmy na przykład interfejsu polskiego, czyli polskiego tłumaczenia, to i tak ładowane były wszystkie dostępne. Obecnie jest tylko i wyłącznie ładowane to, które jest wykorzystywane, więc ten interfejs powinien się ładować trochę szybciej, działać trochę szybciej i jest lżejszy. Natomiast tu znowu ja osobiście nie miałem z tym żadnego problemu, ale znam zgłoszenia od użytkowników, którzy twierdzą, że niektóre rzeczy nagle gdzieś tam się pogubiły, te tłumaczenia, więc też warto na to zwrócić uwagę. Kolejną rzeczą, która została dodana, to jest obsługa błędnie działających integracji dodatków. Jeżeli teraz spotkacie się z błędem, że wykryto pętlę na obsłudze wejścia i wyjścia, to taki przy danym dodatku, przy danej integracji taka informacja pojawi się w logach. Ja ten wpis z tych logów postaram się również podać, jak konkretnie on wygląda. To może to świadczyć o tym, że integracja błędnie działa i błędnie funkcjonuje w ramach jak gdyby systemu Home Assistanta i taki błąd należy zgłosić albo do twórcy danej integracji, danej wtyczki, albo jeżeli jest to wtyczka oficjalna czy integracja oficjalna, do zespołu Home Assistanta. Na ten moment w teorii przynajmniej te integracje dalej powinny funkcjonować, ale pewnie w którymś momencie będą wyłączane, więc warto zgłosić jak najszybciej taki błąd, żeby twórca mógł dokonać aktualizacji tej wtyczki. Ewentualnie jeżeli nie używacie aktualnej wersji danej integracji czy danej wtyczki, to po prostu należy się zaktualizować do najnowszej wersji, może wtedy już ten błąd nie będzie występował. Dodano funkcjonalność przejścia pomiędzy scenami. Teraz można tam dodać parametr transition i wtedy przejście pomiędzy jedną sceną a drugą jest upłynnione. Nie jest ono takie na zasadzie ucinamy jedną scenę, odpalamy drugą, tylko tam można zrobić płynne przejścia. Jest kilka jeszcze jakichś tam pojedynczych nowych integracji, ale na ogół one nie są jakieś super chyba istotne. To chyba tyle, jeżeli idzie o tych zmianach. Pewnie są tam jakieś jeszcze zmiany, które mogłem przegapić, ale tak jak mówię, no raczej one nie są już jakieś takie super rewolucyjne, raczej coś tam jest bardziej stabilizowane. Natomiast na koniec pozostaje najważniejsze pytanie. Czy warto się w tym momencie update'ować do nowej wersji? No znowu, generalnie warto mieć najnowszą wersję Home Assistanta, ale czy trzeba to zrobić w tym momencie? Czy warto to zrobić w tym momencie? Szczerze, jeżeli wykorzystujecie integrację z listy tych, które są teraz przeniesione, jeżeli nie macie jakiegoś wielkiej potrzeby posiadania tych nowych funkcjonalności, nowego ekranu integracji, czy którejś z tych nowych integracji, to ja bym zaczekał. Naprawdę na ten moment są dopiero dwa wydania poprawkowe. Ostatnie wersje pokazywały, że tych wydań poprawkowych potrafi być całkiem sporo, więc pewnie jeszcze wyjdą kolejne, pewnie z 5. Więc ja bym zaczekał, to jest pierwsza rzecz, zaczekałbym na kolejne wydania poprawkowe. A druga rzecz, nawet jak one wyjdą, to pamiętajcie, że jeżeli posiadacie te integracje, które są przenoszone do interfejsu, to nawet później, jeżeli będziecie się update'ować w późniejszym czasie, musicie zarezerwować sobie czas na ewentualne poprawki, bo może troszeczkę się zadziać po tym update'cie. Jedna tylko jeszcze ważna rzecz, to nie jest krytyka z mojej strony, uważam, że te wszystkie zmiany są bardzo potrzebne, są konieczne. Niestety czasami ci, co dłużej wykorzystują Home Assistanta i jeszcze bazują na tych starych rozwiązaniach, no czasami trochę cierpią i muszą rzeczy przenosić jak gdyby do nowych funkcjonalności, tak? Cóż, to chyba tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że niedługo widzimy się w kolejnym. Tradycyjnie już komentarze są wasze. Jeżeli uznajecie ten film za wartościowy, to naciskajcie te kciuki w górę, subskrybujcie kanał. I cóż, na ten moment to wszystko. Dzięki. Cześć.